Dowiedziałem się o nowym partnerze Marianny z telefonu widza na Prime, co samo w sobie, że tak powiem, upokarzające może złe słowo, no ale...
No. Chyba nie byłaś uczciwa w stosunku do swoich byłych partnerów. Byłaś też widziana z niejakim panem Piotrem jakiś czas temu jeszcze w łódzkiej manufakturze. Czy to jest prawda, czy potwierdzasz to?
I ona mi się zarzekała, przysięgała na jakieś wszystkie świętości, aż to komicznie było, że żadnego innego faceta nie ma w jej życiu.
O, to ciekawe.
A propos tej całej sytuacji.
Młodą tą dupę głupią sobie wziął, to jest tak pusta lala, że szok.
Dla mnie jest skończony, pokazał, jaki jest małostkowym, zakompleksiowym małym chłopcem.
Pracuję właśnie nad tą galą Banda 2. No i teraz z racji tego, że tej bitej śmietanki nie ma, też jest fajna powierzchnia do tego, żeby zrobić trochę, wiesz, frikowego cyrku, jaki każdy chce obejrzeć, czyli właśnie walki na ślepo, armaty wodne, które są wycelowane w zawodników, którzy w trakcie walczą. No jakieś takie totalne po prostu odklejone pomysły.